O, tamci, no.
Powinien policjant stać.
Nie, bo to takie, wiesz, niewiele ich tam jest tam.
No ale powinien, bo teraz jak ci by ktoś tak wyskoczył, to daj spokój.
No tak. No ci to jadą prawdziwie, tak jak powinni jechać kolarze.
Ja jakbym tej tyle kilometrów jechała, to już bym nie zeszła. Dzień dobry. Nie zlazłabym z tego rowera. O, ten tej!
A to jeszcze dzwoni, zobacz, no.
Cała ekipa studnia. I teraz tu wyjadą.
Nie, i do muzeum jadą.
Co?
Do muzeum jadą.
Ale ma melodię tej, kurde.
Koniec wyścigu, a nie koniec rajdu.
Co chciałam mówić, ty, Grażynka, powiedz mi,